Dzień dobry, moi drodzy. Poniedziałek, a więc Myśląca Trzcina. Dokończenie zeszłotygodniowego odcinka poświęconego profesorowi Kazimierzowi Dąbrowskiemu. I jak zapowiadałem w sobotę w piątkowej audycji, w piątkowym filmiku, robię przerwę, jeżeli chodzi o te poważne treści, czyli o kulturę i filozofię i psychologię do prawdopodobnie początku października. No jeżeli coś tam się wydarzy lub będzie przyjdzie mi jakiś koncept interesujący do głowy, to oczywiście zrobię to. Z literaturą czy z filmem nie pożegnamy się, będą rzadziej, ale takie będą też bardziej rozrywkowe, czyli powiedziałbym literatura bardziej ludyczna, mniej może poważna, co nie znaczy, że gorsza, czasami nawet wręcz przeciwnie. A więc słuchajcie, Kazimierz Dąbrowski, a na koniec będę miał dla Was pewną, pewną niespodziankę. Powiem, że to dla mnie nawet była niespodzianka, chociaż od dawna oczekiwana. To jest zapowiedź, ale to troszkę później. Przede wszystkim chciałem przeprosić za pierwszy filmik o Kazimierzu Dąbrowskim, dlatego że no jak go obejrzałem po raz drugi i trzeci, to rzeczywiście no nie powinienem wtedy chyba nagrywać, dlatego że to był 24 dzień głodówki. Ewidentnie miałem <laughs> jakiś kryzys w końcówce, gubiłem wątki. No, ja myślałem rzeczywiście nie potrafiłem się skoncentrować na jednej rzeczy. Byłem mocno osłabiony już w tej chwili, wtedy, nie wiem dlaczego, wyjątkowo źle znoszę w tym roku najpierw próby głodówki, a teraz samą głodówkę. Jak tak normalnie zazwyczaj 3 dni i spokój, to teraz miałem 5 czy 6 dni, było takiego okresu kryzysowego. Przetrwałem, później było nieźle, 2 tygodnie, a końcówka znowuż była kiepska. Najgorsze się okazało wychodzenie z głodówki, dlatego że zgodnie z procedurą, którą gdzieś tam zobaczyłem u jednego z kanałowiczów, takich, którzy z youtuberów, którzy no dość regularnie prowadzą głodówki, zastosowałem jego metodę inną niż wcześniej, czyli pierwszy dzień sok grejpfrutowy i sok pomidorowy, wyciskany oczywiście, wymieszany pół na pół z wodą. No i zrobiłem sobie tak, jak on zalecał, 400 ml soku grejpfrutowego i słuchajcie, 2 godziny po wypiciu tego soku Miałem w górnej części klatki piersiowej na ramionach setki bąbli, które mi po prostu pękały i takie osocze z nich wypływało. Natychmiast mi wyskoczyło na twarzy to, co zresztą jest dzisiaj jeszcze bardzo mocno widoczne. No jakaś bardzo silna reakcja alergiczna no najprawdopodobniej na grapefruity, bo nie sądzę, żeby jednak na pomidory. I to się tak już parę dni ciągnie. No w tej chwili już poznikały te bąble, one się na drugi dzień znowuż pojawiły, ale teraz to już się wyprostowało. Natomiast no mówię, no wyjątkowo trudno, ciężko w tym roku to znosiłem i wychodzenie też nie było proste. Ale w tej chwili już wszystko powinno być dobrze. Myślę już od następnego poniedziałku w ogóle powinienem być w pełni formy, bo to już będzie 10 dni po wychodzeniu. Teraz wychodzenie też polega na tym, że no, nie je się wszystkiego i w dalszym ciągu jestem na takim niedobalansie kalorycznym, ale niech tak zostanie. Ale moi drodzy, wracając do Kazimierza Dąbrowskiego i Pasji rozwoju. Niezwykła książeczka, króciutka, każdemu polecam jeszcze raz. Kazimierz Dąbrowski, Pasja rozwoju. Niestety kiepsko wydana, to lata 80., taki zły okres, jeszcze studencka oficyna wydawnicza Związku Studentów Polskich, Zrzeszenia Studentów Polskich, przepraszam. Ale książka niezwykle cenna, naprawdę warto ją przeczytać. I Dąbrowski pisze właśnie o potencjale rozwojowym, o tym, co stanowi przede wszystkim to, że my różnimy się od całego poza nami świata ożywionego. Że człowiek oprócz fizjologii, oprócz przeżycia, oczywiście nie wszyscy niestety, także posiada motorykę rozwojową. Zwłaszcza te jednostki takie no, niespokojne, często właśnie te, które są odrzucane przez społeczeństwo, bo nie pasują do schematu. No, chyba wszyscy się ze mną zgodzą, że do takich ludzi też raczej się <laughs> zaliczam. Chodzi o to, żeby ten potencjał negatywny, czyli takie nieprzystosowanie społeczne, przekuć na pozytywne. I o ile w pierwszej części życia no niestety mi się to nie udało, to i poszło to w bardzo złym kierunku, to następne 40 parę lat, mam nadzieję, już idzie z każdym rokiem lepiej. No, oczywiście były wzloty i upadki, spowodowane także chorobami, różnymi innymi rzeczami, ale w zasadzie jeżeli chodzi o rozwój, to rozwijam się cały czas. No i intelektualnie pewnie nie, bo i pamięć już nie taka, i sprawność czytania nie taka, ale no, mam nadzieję, że wyciągam coraz chyba bardziej wyważone i analizy Staram się nie ulegać emocjom, podchodzić racjonalnie, chociaż nie zawsze mi się to udaje, ponieważ ja mam charakter bardzo emocjonalny, jak już ci, którzy mnie oglądają, wiedzą. Dąbrowski pisze, że potencjał rozwojowy trzeba rozpatrywać z punktu widzenia jego struktury pozytywnej i negatywnej dla rozwoju. Potencjał negatywny to jest upośledzenie, to są wręcz rzeczy, które utrudniają życie, które uniemożliwiają ogląd rzeczywistości i także uniemożliwiają rozwój zarówno fizyczny, jak i psychiczny tak naprawdę. Natomiast potencjał pozytywny, który może być wybitnie pozytywny albo na średnim poziomie, albo poniżej średniej, jest potencjałem, który motywuje tak naprawdę rozwój cywilizacyjny. On tego tutaj nie pisze w ten sposób, ale ja to tak ewidentnie postrzegam. Dlatego, że ten potencjał determinuje jednostkę do działania. On nie pozwala stać w miejscu, nie pozwala stać, być w bezruchu. I to jest bardzo ważna rzecz, ponieważ tylko wtedy człowiek się może rozwijać, jeżeli nie stoi w miejscu. Pamiętamy z fizyki, że to, co stoi, cofa się w stosunku do tego, co idzie, prawda? Więc jeżeli ulegamy stagnacji, nie rozwijamy się, nie idziemy do przodu, no to tak naprawdę nie dosyć, że nie tyle, że stoimy, ale świat nam coraz szybciej, coraz szybciej ucieka. Nie zawsze w kierunku, w jakim byśmy chcieli. Więc jeżeli możemy mieć wpływ na te zmiany, które zachodzą w taki sposób, w jaki my byśmy chcieli, żeby zachodziły, no to należy to robić, moi drodzy. I jeszcze są tam, on to dzieli na potencjał rozwoju przyspieszony i tak dalej. To są no bardzo ewidentne sprawy. No, niektórzy mają uzdolnienia matematyczne, inni w ogóle w naukach ścisłych, inni humanistyczne, inni artystyczne, jeszcze inni sportowe, fizyczne wręcz, więc skala możliwości jest olbrzymia. Chodzi o to, żeby wykorzystać maksymalnie ten potencjał, który nam dał, ja to mówię, Pan Bóg, niektórzy mówią natura, i nie marnować daru Bożego, którym jest nasze życie. Życie nasze i naszych bliskich. Jeszcze jest bardzo ważny jest rozdział poświęcony wpływowi otoczenia na rozwój tego potencjału, ponieważ to też może być negatywne i pozytywne. Dlaczego? Dlatego, że no, środowisko może nas stymulować, tutaj przede wszystkim rodzice mogą stymulować dzieci, a może nas hamować.
Chodzi o to, żeby uniezależnić się od wpływów otoczenia. Ja mogę przypisać sobie jako zasługę pewną to, że naprawdę bardzo mocno rozwijałem potencjał mojej najmłodszej córki. No niestety przyznaję z bólem serca, że zaniedbałem starsze, no byłem wtedy niezwykle zapracowany. Tak naprawdę źle oceniłem nie tyle sytuację życiową, czyli tylko złe cele życiowe. Wydawało mi się, że ponieważ ja pochodzę z bardzo biednej rodziny i zawsze mi wszystkiego brakowało, więc wydawało mi się, że podstawową rzeczą, którą muszę zapewnić dzieciom, to jest dobrobyt materialny, czyli dobre wakacje, szkoła, ubrania i tak dalej, i tak dalej. No okazało się, że to nie było tak naprawdę, naprawdę najważniejsze. Starałem się to naprawić przy najmłodszej i wydaje mi się, że jej potencjał dzięki temu jest olbrzymi. Ale wcześniej dałem niestety, niestety ciała. Słuchajcie, kolejna sprawa, że możemy być przystosowani lub nieprzystosowani w tym naszym rozwoju. Ponieważ przystosowanie może być i pozytywne, i negatywne. To się dzieje w ten sposób, że nieprzystosowanie pozytywne jest to wtedy, kiedy jesteśmy nieprzystosowani do niższych, mówiąc brzydko, form rozwojowych. To znaczy, to ja nie chcę być źle zrozumiany. To znaczy, jeżeli my wybijamy się ponad otoczenie, to jest okej. To jest jak najbardziej korzystne nieprzystosowanie. I to jest bardzo, bardzo sensowne, bo tacy ludzie, człowiek właśnie, który się wybijał, który był nieprzystosowany i na przykład nie chciało mu się nosić na plecach ciężarów, wymyślił koło. To jest w dużym uproszczeniu oczywiście. Inny, który mu się nie chciało rwać zębami surowego mięsa, wymyślił, znalazł metodę zapalania i pieczenia mięsa. Jeszcze inny z kości skonstruował pierwsze narzędzia i broń i tak dalej, i tak dalej. To byli zawsze ludzie trochę jednak nieprzystosowani. No i niestety może być także przystosowanie negatywne. Niestety coraz bardziej zauważalne. Ja z niepokojem obserwuję to, że właśnie coraz więcej ludzi jest przystosowanych negatywnie, czyli przystosowują się do tej mizernej rzeczywistości, która nas otacza. Zamiast iść do przodu, zamiast chcieć coś zmieniać, to mówią, no przecież tak jest, wszyscy tak robią i tak dalej. I mimo tego, że czują albo widzą nawet, że to jest niewłaściwe, że po prostu tak naprawdę gdzieś tam w głębi duszy odczuwają pragnienie osiągania wyższych celów, to jednak mówią, ale wszyscy tak robią, no to ja też się przystosuję. I to jest przystosowanie negatywne, czyli przystosowanie się do istoty na wyższym stopniu rozwoju. To nie jest klasyfikacja absolutnie jakaś tam dehumanizująca. Jest niewłaściwe. Nie powinniśmy się przystosować, nie powinniśmy schodzić niżej, prawda? Możemy się schylić, żeby podnieść pieniądz z ulicy, ale nie powinniśmy schylać się, żeby położyć się obok bezdomnego, który jest bezdomny, dlatego że albo to był wybór, albo życie go do tego zmusiło. Więc znowuż mówię obrazami. I moi drodzy, tak naprawdę tą książeczkę trzeba przeczytać. Ona jest tak, tak krótka, że czyta się ją po prostu jednym, jednym, jednym ciągiem. Teraz moja córeczka ma przyjechać, mam nadzieję, w tym tygodniu, to jej tą książeczkę dam, żeby sobie ją przeczytała, bo akurat myślę, że rozwinięta 17-latka, tak jak ona intelektualnie, spokojnie, spokojnie sobie z tym poradzi. W każdym razie tak. Nieprzystosowanie pozytywne jest premiowane przez, nawet nie tyle przez cywilizację, co po prostu przez ewolucję. Ponieważ to nieprzystosowanie właśnie powoduje, że polepsza się pula genowa, powstają jakby bardziej ludzie nabierają ambicji, celów, chcą dążyć do osiągania lepszych rzeczy. To nie chodzi o to, żeby była pełna jasność, bo ja temu też będę poświęcał dużo czasu. Nie o to chodzi, żebyśmy... Lepsze cele to nie jest lepszy samochód, większy dom, większe mieszkanie. To jest działanie z pożytkiem dla siebie, dla swojej rodziny, nawet kosztem rezygnacji z samochodu albo z większego domu. Bo osiąganie aspiracji materialnych nigdy nie ma końca. Zawsze będzie ktoś bogatszy. Stare, stare powiedzenie, gdzie tam nowemu lokatorowi takiego osiedla dla multimilionerów w Stanach Zjednoczonych, takie zamknięte osiedle, wprowadził się dopiero i tam go nowy sąsiad go tam oprowadza i tak dalej, nie? I on mówi, no tutaj ci wszyscy, przecież tu jest wszystko, tu jest kino, tu jest jakiś tam teatr, tu jest sklep, tu jest wszystko, no mamy tu wszystko. Czego więcej chcieć? A on mówi, a przeprowadzić się tam 50 kilometrów dalej, bo tam się mieszka, jest osiedle miliarderów. Nigdy nie będzie takiego samochodu, który nie może być zastąpiony przez lepszy samochód, prawda? Takiego domu, który nie będzie mógł być zastąpiony przez droższy i lepszy dom. To jest bez sensu i to tak naprawdę jest całkowicie bezcelowe.
Ale to na inne rozważania. W każdym razie, słuchajcie, pasja rozwoju decyduje o rozwoju cywilizacyjnym, o rozwoju osobniczym, o tym, że my umieramy rozgoryczeni, zobojętnieni albo z poczuciem spełnionego, życia spełnionego. Takiego, Panie Boże, pewnie wiele razy zbłądziłem, wiele razy zrobiłem coś nie tak, ale starałem się przynajmniej zasłużyć na to dzieło stworzenia, które się we mnie dokonało. Ja to tak widzę. Można się ze mną zgodzić, można się nie zgodzić, ale ja to tak widzę, to jest moje osobiste zdanie. I oczywiście potencjał rozwojowy, który my dostajemy, możemy rozwijać, a możemy go stłamsić. Ja pamiętam, to oczywiście jest może trywializowanie pewne, ale pamiętam, słuchajcie, moje pierwsze szkolenie Rainbow, to było szkolenie, które było w 92 roku. Pojechałem do Krakowa wtedy, tam było 20 parę osób i na tym szkoleniu był taki człowiek, którego ja znałem, bo on był też z Sosnowca, który wyszedł na środek jako pierwszy wywołany, tam robił fragment prezentacji, słuchajcie, no ja po prostu nie miałem, ja mówię, no facet tak, no jakby się urodził do tego po prostu, no w ogóle fantastycznie. Ileś tam osób po nim wyszedłem ja, zacząłem się jąkać, coś tam pomieszałem i tak dalej, no czułem się fatalnie. Ale słuchajcie, praktyka była taka, że tamten sprzedał jedno urządzenie swoim rodzicom i nigdy nic więcej. A ja sprzedałem osobiście kilkaset, 350, co jak na dystrybutora było, ja sprzedawałem nawet wtedy, kiedy już byłem dystrybutorem, kiedy miałem własne biuro, co było niezłym wyczynem. Chociaż nie należałem do najlepszych sprzedawców nigdy, bo mój rekord życiowy osobisty to jest 15 sztuk w miesiącu. Ale ludzie, których wyszkoliłem, sprzedawali tysiące po prostu. Moje biuro też sprzedawało tysiące. W skali roku oczywiście, tam miesięcznie maksymalnie w miesiącu mieliśmy kiedyś 154, to był rekord nasz, mojego biura w Warszawie. Ale to był bardzo, no to 300 tysięcy obrotu miesięcznego w tamtych czasach dolarów, to było naprawdę dużo pieniędzy. Czyli słuchajcie, można ten potencjał swój zgubić po drodze, a można ten niedopotencjał rozwinąć. Tylko trzeba mieć świadomość swoich braków, swoich wad i chcieć je uzupełnić, poprawić i chcieć iść do przodu. Tu jest człowiek zawsze, słuchajcie, to jest ta odwieczna kłótnia między, spór między romantykami, pozytywistami, prawda, że ja jestem raczej romantykiem, a to zresztą mówię, jak to rozwijam, mówię, że jestem cynicznym romantykiem, ale romantycy Zawsze mówią, że siły na zamiary, a pozytywiści zamiary na siły. Zamiary na siły to jest takie samoograniczanie się. To powoduje często, że my nawet nie osiągamy tego potencjału, który powinniśmy osiągnąć i który jest w zasięgu ręki. Natomiast jeżeli chcemy więcej, to jak nam się nawet za pierwszym razem, za drugim, za trzecim nie uda, to za czwartym może tak, jak nie za czwartym, to za szóstym. A jeżeli nawet nam się nie uda tego takiego wysokiego pułapu, wysokiego C wziąć, to na ogół i tak trafiamy wyżej niż gdybyśmy trafiali, mówiąc, to jest koniec moich możliwości, wyżej tyłka nie podskoczę, więc nie ma w ogóle co próbować. I tutaj jest taka, zamieścił Dąbrowski fragment wiersza słowackiego Zbeniowskiego. Bo nie jest on bogiem robaków, ani tego stworzenia, co pełza. On lubi huczny lot ogromnych ptaków, a rozkiełznanych koni on nie kiełza. I tak to powinno być. A i tu jeszcze drugi fragment dał z Balladyny też słowackiego. Lećcie do zorzy, prosić purpury, pereł u rosy, szafirów u chmury. A może zawieszona na niebie tęczowa nić, to tęczę wziąć na wrzeciona i wić, i wić. Słuchajcie, to wszystko jest niezwykle, niezwykle istotne. W każdym razie pasja rozwoju jest jedną z najważniejszych cech ludzkości. Zwierzęta są jej pozbawione. Człowiek nie. Człowiek ma olbrzymi potencjał. No, niektórzy twierdzą, że my wykorzystujemy tylko 10% mózgu. To jeżeli to jest prawda, to ja znam takich, którzy wykorzystują jeden <laughs> albo dwa też. Ale to zobaczcie, jakie są możliwości przed nami. Przed nami po prostu jest wszystko. Człowiek może wszystko zniszczyć, ale także może wszystko stworzyć. Może być kreaturą pełzającą po ziemi, a może być po prostu orłem, który szybuje. I chciejmy być tymi orłami, chciejmy latać, nawet jeżeli gdzieś tam wcześniej coś nam tam podcięło skrzydła, albo sobie sami podcięliśmy, bo za wcześnie chcieliśmy wyskoczyć z gniazda. A teraz, moi drodzy, obiecana niespodzianka. No dla mnie to, słuchajcie, też była niespodzianka dzisiaj, ponieważ dzisiaj właśnie dostałem telefon, że ukończono druk pierwszej partii mojej książki.
I tej takiej nietypowej edycji limitowanej, tej w takim formacie 210 na 210, czyli takie ucięte A4. No nieskromnie powiem, że książka wyszła pięknie. Pomijając treść, która mam nadzieję, no przynajmniej nie spotkałem się z zastrzeżeniami. Ci, którzy odsłuchali audiobook, wszyscy twierdzą, że okej. Natomiast czują niedosyt, że czekają na ciąg dalszy, który pewnie będę troszeczkę później niż myślałem i zapowiadałem, ja znowuż opóźnienie, ale to jest też spowodowane względami też, no niestety, moi drodzy, chęci chęciami, ale ja też muszę z czegoś żyć, muszę zarabiać i ponieważ no, to nie są narzekania, to stwierdzenie faktu. No, kanał jest całkowicie <laughs> jak dotąd taki zerowy w najlepszym wypadku. No więc ja też nie mogę się na nim do końca skoncentrować, więc siłą rzeczy zmuszony jestem do także innych działań, co później wydanie drugiej części książki, ale ona w sposób nieunikniony, podobnie jak pierwsza, nastąpi. Miała być, najpierw tam myślałem, że wyjdzie pod koniec lutego, na początku marca, ale to był całkowicie nierealny. Później myślałem koniec kwietnia, maja. No wyszła w końcu no, po połowie lipca, ale wyszła. Jest świetna, sztywna okładka. Ta edycja limitowana, one się pojawią w ciągu paru dni na stronie internetowej www.biało, pamiętam, nie bialo, tylko biało, pauza, czerwona.pl. One będą drogie, to ja od razu mówię. O ile ta wersja, która będzie prawdopodobnie za 3 tygodnie, czyli B5, ona będzie na 49,90 ustawiona, czyli bez 10 groszy 50 zł. Też będzie bardzo ładnie wydana, też gruby papier, no odrobinę gorszy niż ten tutaj, bo tu jest prawie że tektura, bardzo piękny taki kremowy papier. Tamta będzie po prostu, mówię, też piękna, gruba, twarda okładka, szyta, no naprawdę bardzo dobra, bardzo dobra jakość. Zresztą zaraz zobaczycie. To jest edycja limitowana. Jedna to jest, o, wygląda tak. Widać nietypowy format. W środku pokażę Wam tylko stronę tytułową. Widać edycja limitowana i ta edycja będzie Pewnie ją ustawię na 99,90. Jak ktoś powie, że no, najwyraźniej ci nie zależy na tym, żeby sprzedawać. Zależy, ale ponieważ tej edycji nie będzie już nigdy więcej, tej części, to ja mam czas. To ja mam czas po prostu. Tamta, która będzie w B5, mam nadzieję, że będą dodruki, to będę mógł później obniżać cenę. Natomiast ta tylko 500 sztuk, no a ta w ogóle, ta taka super limitowana, tutaj z numerem, tych książek będzie tylko, znaczy jest tylko 100, tak naprawdę już nie ma 100, bo jest tylko, zostało 70 i one będą po 199,90. Nawet jakby miały sprzedawać 2 czy 3 lata, to tak będzie. Na to na pewno ceny nie obniżę. Z różnych powodów. Mam nadzieję, że książka nabierze wartości. Jak powiedziałem, no, edycja limitowana i na pewno daje gwarancję, że nigdy nie będzie więcej. Każda ta edycja limitowana, numerowana będzie z moją prywatną, indywidualną, ręcznie wypisaną dedykacją dla odbiorcy. Więc niech sobie ewentualnie może sobie postać. To nie są ziemniaki, nie zepsuje się. Ale bardzo się cieszę, naprawdę. No i cieszę się, że wiecie, ja miałem nadzieję, że ona będzie ładna, ale to przeszło moje oczekiwania, bo w zasadzie, wiecie, wybierałem i papier, i karton, i okładkę, i w ogóle no, folię. W zasadzie wszystko wybierałem, ale nie spodziewałem się, że będzie aż tak dobrze wyglądało w całości. Duża zasługa tutaj jest też Zuzy Pietruszewskiej i jej ilustracji, która no, zrobiła świetne według mnie ilustracje. No, kilka jest według mnie wybitnych. Zuza jest studentką trzeciego roku ASP w Warszawie. Świetnie to zrobiła. Duża, duża zasługa też i podziękowania dla pana Jakuba Łosia, który no, robił skład książki, jednocześnie zaproponował czcionkę świetną. Czcionka jest świetna, zwłaszcza, no i tak naprawdę zaproponował czcionkę na okładkę, taka stara maszyna do pisania z lat 40., 50., 60. Świetnie to wyszło po prostu. Uważam, że absolutnie. A słuchajcie, na okładce to jestem ja. To jestem ja i to jest taka minimalna zmiana takiego mojego zdjęcia, bo kiedyś wam pokażę, bo to jest Zrobione prawie rysunek na podstawie mojego zdjęcia. Byłem bardzo ładnym dzieckiem, <laughs> później wyrosłem. Ale tak, tylko ta ćma z tyłu głowy, która tam siedziała cały czas, to nie ma jej na oryginalnym. No i na oryginalnym zdjęciu mam chyba dłuższe włosy trochę. Albo podobne zresztą, nieważne. Moi drodzy, jeszcze raz wakacje, ostatni poważny odcinek, oprócz odcinków politycznych, które się będą pojawiały teraz częściej niż przez ostatnie 2 miesiące. Zapraszam na stronę www.bialopauzaczerwona.pl. Zresztą jak rozwiniecie opis pod filmem, to tam wszędzie jest i strona, i numery rachunków do zakupu audiobooka i książek. I cóż, no to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia pewnie. Jak nie jutro, to no jutro, nie, jutro na pewno nie. Jutro na pewno nie, ponieważ jutro muszę jechać do Katowic, więc jutro na pewno nie. Mam nadzieję, że w środę nagram jakiś filmik poświęcony bieżącym wydarzeniom politycznym. I tym optymistycznym akcentem żegnam się z Wami właśnie do